Korzystasz z plastikowych korytek instalacyjnych? To jest produkt, który po prostu musisz mieć. Nożyce do korytek. Jest to bardzo prosty produkt, który ułatwia nam docinanie korytek. Mamy po prostu ostrze, którym plastik tniemy i mamy kilka możliwości pod różne wymiary korytek, czyli od najmniejszych do największych. Z reguły do klimatyzacji najmniejsze korytka to są sześćdziesiątki, największe sto dziesiątki, ale są też inne rozmiary. Działają w bardzo prosty sposób, czyli po prostu zaciskając przecinają nam korytko, ale pokażę Wam to teraz na przykładzie. Musimy tutaj tylko wybrać odpowiednią szynę do tego. Wydaje się, że ta będzie odpowiednia, ale jak widzicie, jest ona za mała, to korytko się tutaj po prostu nie zmieści. Zostałoby zgniecione, także do osiemdziesiątki najbardziej odpowiednim będzie, będzie pierwszy i trzeci. No, załóżmy, że odetniemy sobie mniej więcej tyle. Korytko włożone, pozostaje nam nic innego jak po prostu płynnym ruchem. I widzimy, że ostrze się ładnie wbija w plastik, bez większych problemów. Widzicie, że cięcie jest też wykonane prawidłowo, nie ma żadnych ząbków. Mamy górę dociętą i to samo robimy z dołem. Pierwsza i trzecia dziurka. Również jak widzicie, cięcie poszło bardzo gładko. Mamy gotowy element do zamontowania. Jak widzieliście, docięcie koryt instalacyjnych przy pomocy takich nożyc to żaden problem. Po ten produkt oraz wiele innych zapraszam Was do naszego sklepu internetowego coolmarket kropka p l. Łapka w górę.